Pomoc! Nareszcie! Myślałem, że już po mnie.
Co ci jest?
Mnie nic, ale mój przyjaciel został w tym przeklętym szpitalu.
Cedric mówił, że dwóch ludzi zaginęło w okolicach spalonego dworu.
Nazywam się Rupert Brandhuber. Jestem medykiem z Aedirn. Wraz z przyjacielem poszukujemy bardzo rzadkich okazów ziół.
To nie najlepsze miejsce na zbieranie ziółek.
Ostrzegali nas, ale nie posłuchaliśmy. Doszliśmy do zgliszczy. Ziół ani śladu, ale, a, ale na dole coś było. Coś szkaradnego. Mnie się udało uciec, ale Gridley... Co to? Słyszysz? To pies Gridleya. Czujesz? Coś się zbliża. Ratuj!
Nie musieli tego robić. Byli jeszcze bardziej szaleni niż ci tutaj. Chciwość. Wcale nie musieli mi tego robić. Ci ludzie byli niewinni. A ja?
Nie będę igrał z ogniem.
Cztery, dwanaście, stolec pyłu, gorączka, drgawki, rozszerzone źrenice. Boli! Boli!
Zaraza.
Krew! Skąd ta krew? Zetrzeć do kości, do kamienia! To moja? Nieważne, zetrzeć! Krew! Skąd ta krew? Zetrzeć do kości, do kamienia! To moja? Nieważne, zetrzeć! Krew! Skąd ta krew? Zetrzeć do kości, do kamienia! To moja? Nieważne, zetrzeć! Krew! Skąd ta krew? Zetrzeć do kości, do kamienia! To moja? Nieważne, zetrzeć!
Tak bardzo boli. Błagam, pomóż, daj leki.
Zasługują na cierpienie!
Tak bardzo boli. Błagam, pomóż, daj leki. Podłoga rusza się, pełznie do mnie.
Precz stąd!
Z, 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 zostaw mnie! Precz!
Opanuj się.
To nie moja wina! To nie ja! Nie ja!
Co nie ty?
Ogień! Wszędzie ogień! Nie tak miało być! Nie chciałem tego! Przysięgam!
Za dużo to ty mi w tym stanie nie powiesz. Pomyślmy. Może ogień nie strawił wszystkich medykamentów.
Precz stąd!
Ale jesteś brzydki.
Nie zbliżaj się!
Co się dzieje? Gdzie ja jestem?
Spokojnie. Rupert poprosił, żebym cię odnalazł.
Rupert żyje?
Ty i twój kolega kręcicie. To miejsce ma wyjątkowo ponurą przeszłość, a wy jesteście jej częścią. Rozumiesz, o czym mówię?
To tak.
No to świetnie. A teraz opowiesz mi całą historię.
Hi, historię.
Zawsze jest jakaś historia. Mów.
E, byliśmy edylińskimi żołnierzami. W czasie dawnej wojny z Nilfgaardem pomagałem Rupertowi w lazarecie. Nasz oddział stacjonował w tym dworku. Było nam wszystko jedno, kto tam mieszka. Wariaci byli potulni. Przynajmniej na początku. Pewnego dnia zwiadowcy schwytali Nilfgaardczyka, który uczestniczył w ukrywaniu zrabowanych w Aedirn łupów. Słyszeliśmy już wcześniej niestworzone historie o tym skarbie i braliśmy na spytki każdego jeńca z Armii Czarnych. Opłaciło się. Trzeba go było zmusić do mówienia.
Torturami.
Dowódca kazał połamać go kołem, ale Rupert powiedział, że zna lepszy sposób. W okolicy rośnie dziwne ziele. Ten, kto wypije z niego wywar, może mówić tylko prawdę. Dowódca przesłuchiwał jeńca i kreślił mapę, a wszyscy się cieszyli. Już dzieliliśmy skarb i poczynaliśmy sobie coraz śmielej. Kapłan, który opiekował się świrami, zaczął protestować i któryś z naszych rozpłatał mu łeb.
Bardzo ładnie. Może wyjdziesz z tego cało. Co było dalej?
Jeniec powiedział, gdzie jest skarb, a dowódca kazał go poćwiartować na oczach wariatów. Świrowali już wcześniej, ale gdy poczuli krew, straciliśmy nad nimi kontrolę. Wielu musieliśmy zarąbać. Nawet nie wiem, jak wybuchł pożar.
Któryś przeżył?
Wynieśliśmy stamtąd dziewuszkę. Fajna była, małomówna i uczynna. Cóż, drugiej nocy zamordowała dowódcę, ukradła mapę i tyle ją widzieliśmy. Trwała wojna.
Szybko musieliśmy przerwać poszukiwania.
I wróciliście po wielu latach. Naprawdę sądziliście, że ją tu znajdziecie?
W życiu mi się nie poszczęściło. Rupert ma jeszcze gorzej. Ostatnia szansa, żeby odmienić zły los. Fortuna uśmiechnęła się raz, może jeszcze jesteśmy w jej łaskach.
Nie liczyłbym na to. Mamy tu do czynienia z ciężkim przypadkiem klątwy. Wygląda na to, że trzeba zacząć od znalezienia zwłok tego Nilfgaardczyka.
Z, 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 zostaw mnie! Pre...
Wilk przywiódł wilka.
Czego chcesz? Ich śmierci?
Dwóch spośród dwudziestu wróciło tam, gdzie nie ma żadnego. Zostaną osądzeni przez jednego. Jeśli będzie łaskawy, nakarmi nimi umarłych. Jeśli będzie surowy, da im to, po co przyszli.
Przepowiednia. Mogłem się spodziewać.
Przyniesiesz mi ich serca, żebym mógł się nasycić ich tchórzostwem. Przyniesiesz mi ich oczy, żebym mógł w nie spojrzeć.
To propozycja? Dobrze, zdejmę tę klątwę w ten czy inny sposób.
Tak bardzo boli. Błagam, pomóż.
I, i co?
Spotkałem ducha Nilfgaardczyka. Chodźmy na górę do twojego kompana.
Gridley! Żyjesz! Co tam się na dole działo?
Znalazłem ducha cesarskiego żołnierza.
Jesteś wiedźminem, pozbądź się go.
To mściwy duch. Przyciągnął was na miejsce zbrodni. Zdejmie klątwę w zamian za was.
Na bogów, chyba nie będziesz mu pomagał.
Upiór żąda waszych serc i oczu.
M- musisz go oszukać. Na pewno jest jakiś sposób.
Mógłbym wyjąć serca z ciał nekerów. Rzecz w tym, że nadal nie wiem, czy warto.
Wiedźminie, błagam, zdobądź świńskie oczy i serca u rzeźnika. Cokolwiek. Nie poślesz nas chyba na okrutną śmierć.
Świńskie serca. Coś w tym jest.
Wróciłeś.
Mam serca i oczy. A teraz przysięgaj. Gdy dam ci to, co przyniosłem, uwolnisz to miejsce.
Nie tak szybko, czarowniku.
Albo dotrzymasz słowa, albo twoja zemsta nigdy nie zostanie zaspokojona.
Zaufam ci. Niech cienie wrócą w ciemność, niech szaleństwo znajdzie ukojenie, niech to, co umarło, zostanie pogrzebane. Zrzekam się władzy nad tym miejscem. A teraz daj mi coś przyniósł. Jesteś głupcem! Nie można oszukać umarłych. Chciałeś obrabować mnie z mojej zemsty, więc podzielisz los tamtych złodziei!
Więcej was matka nie miała?
Zniszczyłem ducha nilfgaardzkiego żołnierza.
Dzięki ci, Wiedźminie.
Ruiny są bezpieczne, a teraz precz mi z oczu.
Ale...
Precz mi z oczu.